Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dzisiaj mamy bardzo prościutką misję, myślę, że długo ona nie zajmie. Święta dziura, jesteśmy my kontra Nasir. dwadzieścia tysięcy ma, co prawda, ale my mamy siedem tysięcy, co też jest bardzo dużo. Troszkę się pobudujemy, ale
Twoja popularność spada.
głównie będziemy skupiać się w większości tutaj na ataku.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Od razu zrobimy sobie dużo rudy. Postawimy domek.
Możesz na nas liczyć.
W sumie jeszcze z dwóch drwali by się przydało.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A i drewna nie mam. To nie będzie mi potrzebne, to też nie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To też nie będzie potrzebne i to też nie będzie mi potrzebne.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Sobie dokupimy troszkę drewna. I teraz zrobimy tak. Mogę gdzieś postawić.
Dokąd idziemy?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Tu mogę jedno. Dobrze, już dostawiam wam dom. Sobie damy też jedną wieżyczkę. Damy sobie i to.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Okej. A, no tak.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Dobra, macie, cieszcie się. Dobra, wy będziecie tutaj, bo Nazir tu asasynów wysyła.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Więc wy tu będziecie obserwować, czy nie idą.
Możesz na nas liczyć.
Ludzie przybywają do zamku.
Cieszę się. No i sobie walniemy może zbrojnych. Nie, bo tam będzie trzeba fosę kopać. Tam będzie trzeba fosę kopać, więc zrobimy sobie pikinierów pewnie.
W mieście Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, zbrojmistrzów tu sprzedamy. Troszkę sobie nakupię, żeby mieć czym się bronić, w razie by jakiś atak zaraz szedł tutaj na mnie.
Twoja popularność rośnie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Okej, to już może wrócić.
Uwaga! Uwaga! Szybki marsz!
Damy sobie ich na wieżyczkę, was też.
Jakieś polecenia?
Co tam u Nazira? U Nazira, no wiedzie się, wiedzie, widzę.
W sumie też wytwarzaj.
Jedyne słuszne podatki to brak podatków. Taką mam dewizę.
Łuków nie potrzebujemy za bardzo. Może tylko źle postawiłem to. Sobie zmienimy. Jak tam ludzie. O, on ma aż sto pięćdziesiąt jednostek.
Na rozkaz.
To dość sporo. To brzmi na dość sporo. My też zaczniemy wytwarzać więcej.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ser. Naprzód.
W co wy strzelacie? Okej, asasyni próbują się tu... No jak wy pilnujecie?
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Powiedz tylko.
Mieliście pilnować, czy nie idą.
Wiadomość od Nazira.
Nie ma takiego miejsca, w którym mógłbyś się schować, dokąd mógłbyś uciec.
O, widać. Są tutaj.
Uwaga!
Dobra, paru dam może do lorda.
Na ramię broń.
Asasyni wcale nie tacy straszni, jeśli się ich zobaczy w odpowiednim momencie.
Wiadomość od Nazira.
Śmierdzący oddechu z północy, nie próbuj uciekać przed swoim przeznaczeniem.
No ale co obrażasz od razu?
Nie można tutaj tego zbudować.
Co obrażasz? Musisz? Taki wredny być?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, jedzenie to tu szybko zejdzie.
Tak, sir.
Gotowi do boju, sir.
Dobra, zajmiemy się tworzeniem armii. No, tą bramą się będziemy przedostawać, żaden problem. On ma w sumie dużo tych podpalaczy.
Jesteśmy atakowani.
Dlatego ma tyle jednostek. Kupię trochę jedzenia, żeby miał na zapas. Tak, do stówy. Skąd ja te łuki? Ktoś mi tu wytwarza łuki jeszcze, czy nie?
Dzień dobry, wasza wysokość.
Chyba nie.
Tak, sir.
Jest wszystko tak, jak powinno być.
Potrzeba nam, potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Będę też potrzebował na inżynierów trochę.
Wasza łaskawość?
Myślę, że zrobię też mały atak balistami.
Wiadomość od Nazira.
Gdy słońce osiągnie swój najwyższy punkt, poczujesz gorąco mojego oddechu.
Dobra, dobra, tam poczuję.
Uwaga!
O nie!
Na rozkaz, sir.
I tak chciałem to zrobić.
Na ramię broń. Gotowi do boju, sir. Już się robi.
Wy tutaj możecie być, bo wy będziecie atakować zaraz.
Wasza łaskawość?
Wasza wysokość?
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Okay, on ma cały czas dużo jednostek, ma przewagę, ale to
Potrzeba nam broni, ser.
nie na długo.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Potrzebuję więcej pik.
Na pozycjach.
Tutaj zrobimy jeszcze w sumie z
Zerowy podatek to jeden,
Wasza łaskawość?
cztery, tak zrobimy.
ale może pomyślał.
Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego oblężniczy, panie.
Buduję sprzęt zbudować.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Okej, balisty muszą podjechać tutaj.
Balista ustawiona na pozycji.
Uwaga! Na rozkaz!
Tarcza przygotowana.
Sir? Tak, sir.
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, kasy to tutaj już będziemy mieli na zapas bardzo, ale to bardzo dużo. Jedzonka też to kupimy, bo nas stać.
Tak, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Pot...
Wiadomość od Nazira.
Moi ludzie są szybsi niż wiatr, bardziej cisi niż wąż. Masz rację, że się ich obawiam.
No się okaże. Dobra, bardziej tą stroną musiałbym podejść, o, od tej strony tutaj dokładnie. Dobra, jeszcze tarcz trochę dorobię, bo kuszników też dostawiamy co chwilę.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Gotowi do boju, sir. Ruszać się!
Się przyda tych tarcz troszkę jeszcze więcej.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
Myślę, że te siedem będzie idealnie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, moje balisty tutaj z misją specjalną jadą. Tutaj musicie tą balistę najpierw pokonać.
Jesteśmy atakowani. Zrobimy co w naszej mocy.
Tych łuczników jeszcze. O kurde, ale obrywają. Nie, dobra, to ewidentnie tu trzeba troszkę kuszników najpierw.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Uwaga! Szybki marsz!
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz!
To nie spodziewałem się, że tak szybko ci łucznicy będą tutaj wybijać. Drewna też zwolnię miejsce.
Tak, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Służę, panie.
Dobra, myślę, że to już na spokojnie wszystko, co tu mamy, wystarczy.
Pikinierzy!
W sumie nie będę podpalał, bo tylko tym sp- sposobem przedłużę.
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
Nie ma sensu, nie jest to coś, co powinniśmy się tu męczyć, nie wiadomo ile.
Tarcza przygotowana.
Bo zaatakujemy tu od frontu.
Gotowi do boju, sir.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Sobie myślę, że bezproblemowo poradzą.
Balista ustawiona na pozycji.
Balisty pomóżcie wybijać.
Co rozkażesz, sir?
Przygotować piki.
Kinierzy też.
Można podpisać umowę.
No ten to robi. No podoba mi się ogólnie ten pomysł na zamek. Te ścieżki są fajne. Tylko no właśnie w takich miejscach to mu na przykład nie siada to już, no. Albo tak jak tutaj jest idealne przejście.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Tak, sir. Już się robi.
Potrzebuję... W sumie wszystkich mogę od razu tu zabrać.
Żaden nie ujdzie z życiem. Zrobimy z nich miasto. Ilu naraz rozgonić te hałasy.
Przygotować piki. Co rozkażesz, sir?
Żaden nie ujdzie z życiem.
Tak, sir.
Zrobimy z nich miasto. Ilu naraz rozgonić te hałasy.
Wasza wysokość? Służę.
Żaden nie ujdzie.
Wiadomość od Nazira.
Pilnuj swoich pleców, głupcze.
Tam pełna ścieżka tutaj całe... O nie, no przecież ja wam nie kazałem, same podpaliły to.
Wiadomość od Nazira.
Gdy odetniesz nam rękę, wyrośnie nam następna.
Jakim cudem oni to podpalili?
Wasza wysokość?
Tam jeszcze balisty mnie kroją.
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
No tak być nie miało, no. No balisty same zadecydowały na to, że podpalą te budynki, no ja im nie kazałem.
Na rozkaz!
Tarcza przygotowana.
Ser. Na ramię broń! Przeładować broń!
Zniszczcie tą balistę. Dobra, już przeszło.
Przygotować piki.
Co rozkażesz, sir?
Żaden nie ujdzie z życiem.
Tak, sir.
Zrobimy z nich miasto.
Już się robi.
Ilu naraz mogę rozgonić te hałasy?
Wasza wysokość? Służę.
Żaden nie ujdzie z życiem. Zrobimy z nich miasto.
Przygotować piki. Co rozkażesz, sir?
Ilu naraz mogę nadziać na swoje
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir. Czekać, aż podejdą bliżej.
Tak, sir.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Dobra, myślę, że sobie na spokojnie poradzą.
Wasza wysokość? Służę rozkazu.
Tarcza przygotowana.
Wiadomość od Nazira.
Dobra, Nazir załatwiony. Misja bardzo prosta.
Jesteśmy zwycięzcami.
Dokładnie tak, jesteśmy zwycięzcami. Więc to była bardzo szybka i prosta misja. Mam nadzieję, że się podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku w misji sześćdziesiątej drugiej, która zapowiada się no już znacznie ciekawiej niż te poprzednie. Więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!